Witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałbym przedstawić Wam kolejnego moca o tematyce Star Wars. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Moc swoją tematyką nawiązuje do jednej z pierwszych scen z Mrocznego Widma. Po nieudanych negocjacjach z Federacją Handlową nasi Jedi zostali zaatakowani przez droidy. Tę właśnie scenkę zawarłem w tej niewielkiej konstrukcji. Dużą inspiracją przy tworzeniu tej budowli były jedne z pierwszych zestawów LEGO Star Wars. Wydane one zostały w dwa tysiące drugim roku. Moim zdaniem dosyć ciekawie wygląda struktura ściany wykonana techniką snot, jak i drzwi, które się otwierają. Swoją ocenę możecie zostawić w komentarzach, a teraz standardowo podrzucę Wam kilka fotek. Także to by było tyle na dzisiaj. Dajcie znać, co sądzicie o tym mocu, a ja już się z Wami żegnam. Siema!